Witam was serdecznie widzowie, z tej strony Dawid Jasper T V kropka dwa zero dwadzieścia jeden. Witam serdecznie w moim nowym, zajebistym, trzecim odcinku Fortnite. Ze mną jest widzowie Piesek z Discorda, kolega co ma dziewczynę na profilowym
Amma.
Elo.
Discorda. Ze mną też jest Magikarp z Discorda i Piesek z Minecrafta z Discorda. Przywitajcie chłopaki.
Siema.
Amma.
Dobra, widzowie, jeśli będzie sto łapek w górę pod tym filmikiem YouTube, sto łapek w górę, to będzie kolejny filmik YouTube. Zaczynamy z, z gwarantowanym stu łapek w górę pod tym filmikiem, później suba, dzwoneczek, pozytywny komentarz i serduszko w komentarzu. Jak zostawicie łapeczkę w górę i suba, pamiętajcie, żeby zostawić, jak zostawicie łapkę w górę, zostawcie też serduszko w komentarzu, jak największą ilość serduszek w komentarzu. Później suba, dzwoneczek i powiadomienie. A jak jesteście nowi na kanale YouTube i ktoś wam polecił mój kanał YouTube, to też pamiętajcie, żeby pod tym filmikiem YouTube zostawić łapkę w górę, serduszko w komentarzu, suba i dzwoneczek. A my lecimy, chłop-, widzowie, z odcineczkiem. Ja już, chłopaki, wystartowałem. A czekajcie, czekajcie, bo muszę, y, muszę ustawić, y, jaki tu mieliście tryb? Jaki to tryb? Mam ustawić, chłopaki?
Kreatywny.
Dobry jest, dobry jest.
Dobra, jest dobre, to mówicie dobrze. Dobra, to lecimy. Startujcie wszyscy, wszyscy startujemy. Dobra, widzowie, lecimy. Dobra, przygotuję się, chłopaki. Będzie takie U F O leciało, takie U F O i będziecie mogli na to U F O wylądować. Wyskakujecie od razu, jak to U F O się, jak to U F O się, y, będzie leciało przed nami, y, wyskakujecie i jak będziecie na środku tego U F O, naciskacie parasol i lądujecie normalnie na nim, ze mną.
Co mnie porwało? To takie, co mnie porwało?
Tak, tak, takie różowe U F O, będzie latało takie duże U F O przed nami. To bierzecie, y, y, na środku musicie już parasol nacisnąć, spację i lądujecie na tym, na tym U F O ze mną.
Stary.
O, widzę, panowie tutaj się rozkręcają, widzę, kolega jakoś ma anime, widzę.
Innego skina banana mam?
Pyk, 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 dostaje strzała. Czekajcie, gdzie jest to U F O?
O.
Czekajcie, zaraz powinien to zauważyć.
Tu leci. Ale duże U F O jest na górze.
No właśnie, lecimy na nie, na, lecimy na to U F O tutaj. Na trzy skaczemy. Trzy.
Trzy, dwa, cztery, pięć.
Czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie. Przed nami jest, przed nami.
Lecimy, stary.
Dobra, lecimy za mną, panowie, za mną, za mną, za mną. Wszyscy za mną. Patrzcie, gdzie ja lecę, patrzcie, gdzie ja lecę, prosto na to U F O lecę. Jak będę już na środku tego U F O, naciskacie spację i lądujecie na tym U F O. Spacja, spacja! Spacja, spacja!
Dobra, ja już ląduję na tym U F O. Dawaj, dawaj kolego. Lądujemy, lądujemy.
Dawid, ty jesteś tryhardem w Fortnite?
Co jestem?
Tryhardujesz w Fortnite?
No, nie, nie zawsze, ale tak.
A, to wygramy ten mecz, tak?
Wygramy, nalajcie. Dobra, gdzie jesteś, kolego? Jeden kolega jest wylądowany U F O, a drugi?
Tutaj lecę już.
To dawaj, dawaj, ląduj na U F O.
O, skrzynka.
Na U F O gdzie?
O, no tu była.
Aj, kurde, wyrzuciło mnie, czekaj, ląduję jeszcze raz. Ej, fajnie, że oni nas nie widzą na tym U F O. Że oni nas nie widzą, stary. Ja, jak mogę sobie, ja mogę sobie tutaj chodzić i chodzić i przelatywać i mogę strzelać do nich z wysoka. A oni nas nie widzą. Patrzcie, gdzie ja jestem. Jestem na krawędzi tutaj. O kurde. Czekaj, czekaj, ląduję.
Ej, zobacz, co się stanie, jak na to wejdziesz.
No właśnie widzę, jak na to wejdę. Tutaj na krawędź i przeskoczę.
Nie na tą krawędź, tutaj, gdzie ja jestem, banan.
Czekaj, już do ciebie, banan, idę. Już do ciebie idę, poczekaj. Stój tam, stój tam. Stój tam, banan, już do ciebie pędzę. Gdzie ty, banan, jesteś?
Tutaj. Tutaj.
Dawid, łap broń, bo...
A, dobra, to czekaj, idę, idę, gdzie ty jest?
O, dobra, dzięki za broń. Jak, gdzie?
Tutaj, wejdź na to, na to takie, to się świeci. Wejdź na to.
To?
No, zobacz, co się stanie.
Aha, wyrzuciło mnie w powietrze. Fajnie. Ładnie mnie wyrzuciło.
Ej, Dawid, strzelają.
Aj, strzelają, strzelają. Strzelają, panowie, bierzemy ich.
Ej, Dawid, ja zaraz wrócę, spoko?
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Dobra, panowie, zeskakujemy.
Chodź na dół, Dawid.
Na krawędź, dawajcie, lecimy za mną. Na niebieski budynek, niebieski dach. Zielony dach znaczy się, zielony dach.
Kamil, ja zaraz wrócę, spoko?
Dobra, tylko szybko, bo my przegramy bez ciebie.
Ej, Dawid, tu jest zagadka na I Q.
Na zielony dach.
Idziemy rozwiązać?
Co robimy?
Idziemy rozwiązać zagadkę na I Q.
Może później. Czekaj, to jest jakaś broń. Eliksirki. Ej, daj eliksirki! O, dzięki. Mordeczko, spoko ludzik. Sobie pierdyknę eliksirek. Mam tylko jeden. A dwa, dobra. Pyk. Ej, daj mi tą broń!
O, już jestem.
Daj mi tą, tą broń, tego kałacha. To nie jest ten kałach, ten świecący. Ej, co ty robisz? Aha, ty masz ten, ten. Yy, ten, co z tych animów miał.
Dobra, panowie, szukamy auta i uciekamy stąd. Uciekamy stąd. Aha, rzucił granata, dobra. Nieważne, iks de. Ty, do przyczepy mogę wejść. Czekaj, nie strzelajcie. Z której strony jest wejście? O, jest! No nie, panowie, dajcie mi... Apteczka, apteczka.
Bierz apteczkę.
Dobra. Chcesz apteczkę?
Nie, nie chcę. Ej, strzelają, Dawid.
No właśnie zauważyłem. Bot strzela. Kurde.
Wysadzam go.
Ale dostałem. Kurde, nie ma amunicji. Nie mogę nawet przeładować. Bijcie go! Dobra, zabiję go. Czekajcie, rzucę wam apteczkę. Macie apteczkę. Rzuciłem wam i bandaże. Bierzcie. I wa- No właśnie zauważyłem, że strzelają.
Dawid, strzelają.
Ładuj się, ładuj się, kryję cię, kryję cię. Kolego. Pilnuję, pilnuję. O, dzięki za eliksirek. Dzięki, mordo. Zasilę się. Aha, nie mogę, bo muszę mieć dwa. Nie mogę się zasilić, dobra. Ale kicha. Ej, zdobyliśmy szósty poziom. Obity, obity. Obity na górze.
Ej, Dawid, zestrzel ze mnie jakieś ufoluda.
Gdzie masz?
Na głowie.
O!
O, dobra.
Czekaj, stój, jeszcze go masz. A dobra, już go nie masz, dobra. Szukam auta jakiegoś, żebyśmy się mogli zabrać w pięciu, ale nie widać tu żadnego auta. Macie coś tam, chłopaki, jakieś info? Macie jakieś auto? Bo ja nic nie mam.
O, tu jest.
O dobra, to podjedź, podjedź. To podjedź pode mnie.
Ale mnie wywaliłeś.
Co zrobiłem?
Kolega co jedzie autem.
Aha, spoko. Kolego, podjedź tutaj szybko do mnie.
Jadę. A chodź tutaj, Dawid. Zagadka na I Q.
Poza kamień.
Gdzie jesteś? Jestem na placu zabaw.
Tutaj.
Plac zabaw. Przy huśtawkach jestem.
Tutaj.
Zobacz na mapę.
Tutaj jestem. Halo. Dzień dobry. Z tobą.
O, czekaj, masz, eliksirek ci dałem. Masz tu duży eliksirek, tu masz duży eliksirek.
Sobie weź. Nie potrzebuję. Chodź.
Bierzcie, bierzcie ten eliksirek, bo mi jest niepotrzebny.
Nie potrzebujemy. Wszyscy mają dużo.
Ale ja nie mam.
Chodź.
Czekajcie, kryjcie mnie. Kryjcie mnie, żeby mnie zastrzelili. Bo piję eliksirek właśnie. Ej, palę się! Odsuń się, odsuń się, bo ci auto wybuchnie, stary.
Wsiadaj szybko! Szybko, wsiadaj!
Dobra, wsiadamy. Spierdzielamy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, uciekamy, bo się pali.
Idziemy. Dawaj. A, jakiś ufolud.
Właśnie zauważyłem, leci za nami z tyłu. Ale chyba zaraz nie dogoni.
Mało paliwa.
Jedziemy, panowie. To prowadzi, bo ja za bardzo nie wiem.
Banan.
O, mogę się wychylić.
Bananowy płatek.
Ładne jaja.
Chodź.
Dobra, jedź prosto, jedź prosto. Dobra.
Dawid, musimy pojechać na stację.
O, tam mamy jakiś mur chiński. Czekaj, stój, stój, stój.
Czek no, czekaj, najpierw musimy zatankować.
No to idźcie zatankować, a w tym czasie, a ja w tym czasie tu obejrzę budynki. Jakby coś się działo, to wam powiem. Na samą górę wchodzę. O kurde, jak wysoko, ja pierdzielam.
Tego co ma skin koleżanki, zatankuj, spoko?
Aha, pali się na górze! Góra się pali! O fuck, o fuck! Aj, aj, aj!
O nie!
Cała góra się paliła, co teraz zrobić?
Dawid, uciekaj! Uciekaj, Dawid, żebyś nie zginął.
Zginę, zginę! Dobra, zginąłem.
Weźmiemy twoją kartę.
To weźcie moją kartę, szybko, szybko!
Czy się pali.
Tam jest auto, tam jest auto! Możecie mnie zrespić. Nie zauważyłem, że tam się na górze paliło. Nie, właśnie nie zauważyłem tego. Myślałem, że się nie pali. Dobra, dzięki mordo, ul, y, respisz mnie, dobra.
No idę już.
Kolega ma eliksirki, widzę.
Dobra.
Tam na górze były eliksirki jakieś. Eliksirki i apteczka.
Jakiś safe.
Dobra, jestem.
Strzelają!
Mój pierwszy błąd, nie powinien wchodzić. Tata mówił, nigdy nie baw się z ogniem. Nigdy nie baw się z ogniem.
Dawid, uważaj, bo strzelają.
Idę ich przejechać.
Ale ja nie mam broni żadnej, mam tylko pistolet, to co ja zrobię?
Tu jest skrzynka, weź sobie lepsze rzeczy.
Czekałem typa.
Gdzie jest skrzynka?
O, weź sobie tam, itemy leżą.
A!
Czekaj. Otwieram skrzynkę. No gówno, a broń? Broni nie ma, tylko jest apteczki.
Tutaj leżą bronie, Dawid, chodź.
Apteczki. Czekaj, bo się nie mogę ruszyć. Co jest grane?
Ty, ja się zablokowałem, serio!
Jak to się zablokowałeś?
No właśnie nie wiem, stanąłem przy maszynie, nacisnąłem tą literkę obok W po prawej stronie i... Bij tą maszynę, biją!
Kliknij escape.
To może się odblokuje.
Odblokowałeś się?
No właśnie nie, coś jest nie tak. O, czekaj, o! Teraz się odblokowałem, dobra.
Ratowałem cię.
A weź podskocz, Dawid.
Ale wyrąbało mnie.
Ale wysoko.
Chodź, uciekamy.
Gdzie jest auto? Gdzie jest auto?
Strefa.
O, wybuchło, te typy to były wybuchły. Auto. Szukam nowego.
To czekaj, no to szukaj nowego, ja, ja już będę tutaj... O, mam ciężarówkę! To wskoczycie na tą, wskoczycie na pakę i będziemy jechali. Jeśli się da, chyba się da wskoczyć na pakę.
Ale nie ma kół, nie ma kół ta ciężarówka, próbowałem.
Aha, dobra, to kit, musimy ją rozwalić. O fuck!
Skaczemy, Dawid, chodź.
Czekaj, rozwalam tą ciężarówkę. Będzie ładny wybuch.
Jak cię zabije ta ciężarówka?
Nie zabiję mnie, jestem za daleko. Ojej! Ktoś tam wali, ktoś tam wali z daleka, laserem.
O stary. E.
No parę metrów ode mnie, parę metrów ode mnie. A, ktoś mnie wali! Kurde, dostaję niezłe baty.
Czekaj.
Aha, tam są!
Uciekaj, Dawid, do nas.
Przy strefie, za strefą jest i wali mnie.
Czekaj. Czekaj.
Dawid, zginiesz od strefy, uciekaj szybko.
Chodź tu, chodź tu na ciężarówkę.
Kurde, dostaję niezłe baty, strzelają z obu stron do mnie.
Lewo, na lewo chodź. Lewo chodź, szybko, pomogę ci,
Nie mamy, nie
Uciekaj, Dawid,
na
mamy jeszcze
uciekaj.
lewo.
uciek, ucieczki.
Na lewo, na lewo chodź. Szybko, do banana.
Uciekaj, Dawid, szybko.
Chodź do banana.
No właśnie uciekam, przez rzekę uciekam, ale mnie biją.
O stary.
Chyba nie ucieknę im.
No podniesiemy kartę, to nie zgiń. To pilne.
A ta strefa mnie goni. Jedynie to, to mogę do, pod U F O ucieknąć.
Ale jestem, Dawid, z tobą.
Uciekaj, kolego, co masz różowy punkcik. Uciekajcie z tej strefy. Strefa jest na boisku. U F O pokazuje na boisku. Do nogi. Dobra, ja spierdzielam na U F O. Nie będę ryzykował. Chyba tam U F O, tam chyba strefa nie dosięga.
Będzie strzelał z góry?
O, dobra, lecę. Uhu, no, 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 no. Jasper sobie leci na U F O. Gdzie panowie jesteście?
E, idziemy na U F O.
Dobra, mam eliksirek. Uratowało mnie to. Piję eliksirek. Dobra, mam całe pięćdziesiąt żyć, apteczki sobie użyję.
Dobra, już użyłem. Macie jakieś bronie dla mnie? Czy naboje przypa-, naboje potrzebuję.
Tutaj jest. Strzelba, strzelba jest, Dawid.
Nie, daj mi... Widzisz tą broń, co mam? Yy, tą? Potrzebuję do niej naboje właśnie, do tej broni. Masz jakieś? O, zajebiście. Ale mam tylko dziewiętnaście, ale to mało.
Nie macie apteczkę?
Yy, mam bandaże, jakby cię to zainteresowało.
Daj, Dawid.
Dawid, zobacz, jak moja postać zgniła.
No, no to masz, rzucam ci bandaże.
Strzelają! Dawid, widzisz, jak moja postać zgniła?
No widzę, twoja postać się zmieniła, masz jakieś kurde... Jakieś dziwne te masz, dziwne... Yy, maczugi? Co to jest w ogóle?
O.
Dawid, uciekamy do strefy.
Masakra. Tak, właśnie wiem, właśnie strefa, już, ja właśnie już pędzę. Już będę zeskakiwał właśnie teraz. Właśnie widzę, że strefa niesamowicie goni. Dobra, panowie, zeskakujcie ze mną.
Chodź do tego obozu.
O, widzę, widzę, taki latarnia, latarnia, latarnia nad nami.
Wilki tu są, what the shit.
Czekajcie, tutaj jest kurde mur jakiś, co to?
Wilki mnie gonią. Wilki są jakieś zmurowane.
Aha, oni są na murze. Są na murze, dobra, ja tu nie przejdę. Walę w ten mur, ale nie da się przejść.
Chodź. Chodź.
To jedynie albo naokoło,
Idziemy wejść.
Podbuduj się, Dawid, podbuduj.
albo...
O, wejście jest.
O, ja też widzę wejście, no. Nareszcie znalazłem. Czekaj, ognisko jest, podładuję się.
Ale ładnie tu jest, to nie?
Doładuj się, doładuj się, banan.
Ładuję. Wit, chciałbyś w takim miejscu mieszkać?
Nie, co ty?
Wilki atakują, Dawid, tutaj ścianę.
Gdzie atakują wilki? Gdzie? Gdzie są wilki?
Tutaj.
No to bijemy wilki, co to czekasz? Dobra, mam mięso.
Dawid, wygrywamy ten mecz chyba, wiesz?
Super, chcecie mięso? Co?
Wygrywamy ten mecz.
No, na pewno wygrywamy. I nalajcie. Ej, strefa jest z jednej strony i z drugiej, czy tylko mi się zdaje? Czy z tej strony strefa? Bo ona tu idzie na nas? Na wprost. Strefa. A ja nie wiem, czy ona jest, czy ona, czy ona leci na nas z przodu, czy z tyłu też.
Auto.
Aha, jakiś laser.
Pojedziemy sobie i poszukamy typów.
Ale...
Wit, chodź, poszukamy sobie w aucie typów.
Dobra, wsiadam. Czekaj, auto mam, auto mam.
Też mam.
O, dobra, wsiadajcie do mnie, wsiadajcie do mnie.
Dobra, czekaj, poprowadzić. Stój!
Albo dobra, wysiądź. Nie, nie rozwalaj go.
Będziesz prowadził?
No co ty robisz?
Siadam. Dobra.
Prowadzić.
Nie, nie wal go, nie wal go, bo rozwalisz auto, jedź. Ja jadę? Dobra, to ja jadę. Spoko luzik. Dobra. Aha, jak tu się wyjeżdża teraz? Panowie, może wy prowadźcie.
Masz wózek widłowy. A wózek widłowy.
Prowadźcie, bo ja nie potrafię. Dobra, ja wsiadam. Jedź.
Wózek widłowy jest po prawo, widzisz?
Nie jestem pijany, ale nie potrafię prowadzić w Fortnite takich aut. Gdzie ty płyniesz tym autem?
To jest taka nowa taktyka, żeby ludzie nas nie widzieli.
Dawid, ktoś tu chodzi, trzeba chyba go zabić, co?
Co jeszcze raz?
Ktoś tu chodzi, zabijamy go?
No, dawaj!
On nie żyje.
To jest na pewno bot, na pewno bot. Ej! Czekaj, czekaj, wysiadam z wami.
Dawid, zabij!
Kurde!
Weź ściągnij mi to z głowy, Dawid, szybko, tu pilne.
Dobra, dawaj.
Wygraliśmy, Dawid.
O!
Nam wygraliśmy na lajcie, to
Wow!
Dawaj łokietę.
więc sto łapek w górę pod tym filmikiem YouTube i będzie kolejne filmiki Fortnite, widzowie. Jeśli pod filmikiem YouTube zostawicie sto łapek w górę, serduszko w komentarzu, dużo serduszek w komentarzu, później dzwoneczek, później pozytywny komentarz i suba. Pod filmikiem YouTube.
Dawaj łokietę.
Żegnam się z wami serdecznie w tym odcinku Fortnite. Ze mną moim gośćmi był piesek z Discorda, kolega co ma dziewczynę na awatarze, Magikarp i piesek z Minecraft. Pożegnajcie się, chłopaki.
Siema.
Elo.
Elo.